Siemano, z tej strony Szczena. Dziś pokażę Wam, jak zarejestrować się na serwery minecraft kropka p l, to znaczy zarejestrować konto na naszym serwerze, yy, zająć swój nick, zarezerwować. O. Yy, wchodzimy, jak chcemy wejść na serwer, przede wszystkim pierwszy raz wyskakuje nam wiadomość. Wejdź na w w w kropka serwery minecraft kropka p l ukośnik forum ukośnik mcaccounts i zarejestruj się. Wiele osób ma problemy z tym, dlatego pokażę Wam, jak to zrobić. Rejestrujemy się najpierw na nasze forum. Yy, tego nie będę przedstawiał, gdyż myślę, że nie ma potrzeby przedstawiać tego. Wiele osób rejestrowało się już na niejednym forum, więc będą wiedzieć na pewno, jak to zrobić. Logujemy się. Dobre hasło? Dobre. Ok. Przechodzimy teraz do zakładki rezerwacje. Wpisujemy tutaj, jaki nick chcemy mieć w Minecrafcie. Dokładny nick. Yy, Później, żeby zmienić ten nick, to trzeba fatygować admina. Yy, Także proszę Was, żebyście nie brali, nie zarezerwowali sobie innego nicku niż ten, na którym chcecie grać. Yy, Przede wszystkim nick musi się składać tylko z liczb, tylko z liter i liczb. Nie mogą być znaki specjalne typu wykrzykniki, dwukropki, kropki. Wtedy nie będziecie mogli wejść po prostu na serwer. To wpisujemy nick, jaki chce-, chcecie, żeby mieć na serwerze. Zrobię Szczena. Hasło logowania na serwerze. Powtórz hasło. I e-mail taki jak na forum. E-mail musicie podać taki, jak się na jakiś rejestrowaliście się na naszym forum. Chyba taki to miałem e-mail. I przepisujemy kod z obrazka. Ok, zarejestruj. Zarejestrowano jako Szczena. Teraz możemy normalnie wejść na serwerek. Nie wyskakuje nam żaden błąd. Wpisujemy login. Przede wszystkim to słowo login musi być. Nie może być tutaj podany wasz login. Musi być to słowo login i wasze hasło. Ja tam dałem jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć i swobodnie sobie gramy na naszym serwerku. Yy, będzie to się tyczyć wszystkich naszych serwerów. W tym momencie mamy jeden serwer, ale kolejne serwery są w przygotowaniu. Kiedy będą, nie wiem. Nie wiem, kiedy się też skończą te prace. Yy, I będą, będzie jedno hasło, jedno konto na wszystkie nasze serwery. Jedna osoba może założyć jedno konto, jedno konto yy, może być przypisane do jednego użytkownika na forum. Są, jest to zabezpieczenie, żeby ludzie nie tworzyli sobie multikont. Yy, zapewne jak ktoś będzie chciał, to znajdzie taki sposób, ale po co? Po co chcecie tworzyć multikonta? To jest kompletnie niepotrzebne. Dobra, życzę Wam miłego grania na naszych serwerkach.
I czego wam jeszcze życzę? Dobrej nocy, przynajmniej w moim przypadku. Do, do zobaczenia. Na razie. Zapomniałem jeszcze dodać, że możecie w każdej chwili zmienić sobie hasło do swojego konta, wchodząc na naszą stronę, oczywiście serwery myślnik minecraft kropka p l ukośnik forum, przechodząc na zakładkę rezerwacje i tutaj macie kolejną zakładkę zmiana hasła. Wpisujecie tutaj po prostu nowe hasło, powtarzacie to nowe hasło, przepisujecie kod i klikacie zmień hasło. W tym momencie będziecie mieli takie hasło, jak ustawicie tutaj w tych rubryczkach. To do zobaczenia, cześć.